Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, jedenastego maja dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na temat emocji i pieniędzy. Pieniądze mają ogromny wpływ na wiele rzeczy, które się dzieją w naszym życiu. Tak ten świat jest skonstruowany, że no, mają rzeczywiście przeogromny wpływ i bardzo często taki wpływ negatywny, prawda? Po prostu wszystko, co się wiąże z naszym nastrojem, naszym podejściem do życia, naszym postrzeganiem różnych rzeczy, bardzo często wiąże się ze stanem finansowym. Z tym, ile zarabiamy, jak wydajemy pieniądze, jak inwestujemy, czy przede wszystkim kiedy tracimy pieniądze, prawda? Wtedy to ma może taki największy wpływ. Czyli te nasze emocje są bardzo ściśle powiązane z pieniędzmi. Można by nawet rzec, że, znaczy można by, ewidentnie negatywne emocje są bardzo mocno powiązane z pieniędzmi, prawda? Wszelkie jakieś manewry finansowe, cokolwiek dzieje się na tym, na tej stronie finansowej naszego życia, w większości wywołuje niestety negatywne emocje. W większości, w większości, prawda? Ale potrzebujemy sobie zdać sprawę, że tak naprawdę to my jesteśmy odpowiedzialni za wszystko, co się w życiu dzieje. To my jesteśmy odpowiedzialni za nasze pieniądze. Że tak naprawdę my rządzimy na tym polu. To są nasze decyzje. I w momencie, kiedy weźmiemy pełną odpowiedzialność za sytuację, w jakiej jesteśmy, stuprocentową odpowiedzialność, bezdyskusyjną odpowiedzialność, że to my odpowiadamy za całą tą sytuację, bo myśmy kiedyś coś sprawili, myśmy podjęli się takich działań, myśmy, my wykonujemy taką pracę, to od nas tylko tak naprawdę zależy, jak się ten finansowy nasz los toczy. Wówczas doznamy absolutnie ulgi. Wówczas poczujemy kontrolę nad sytuacją. Wówczas możemy coś tak naprawdę na serio zmieniać, na serio robić. Dopóki takiej decyzji nie podejmiemy, dopóki nie weźmiemy pełnej odpowiedzialności za całą stronę finansową, dopóki jakby nie odpuścimy sobie tych negatywnych emocji, będą one nami targały. Ciężko nam będzie podjąć jakiekolwiek konstruktywne decyzje, wszystko będzie na zasadzie no, jakiegoś przypadku, jak się wydarzy, jak zbieg okoliczności będzie pozytywny, to będzie fajnie, jak nie, no to trudno. Dlatego może tyle na ten dzisiejszy Kijkowy Szlak. Temat ogromnie ważny. Temat no, bez wątpienia totalnie ważny. Związek emocji i pieniędzy jest bardzo, bardzo ścisły, szczególnie tych negatywnych, szczególnie tych negatywnych. Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!